Chodzież, proszę Państwa, na stałe upamiętni bohatera narodowego rotmistrza Witolda Pileckiego. W jaki sposób? O tym już teraz rozmawiam z prezesem Chodzieskiego Towarzystwa Patriotycznego Przemysławem Lasotą, którego bardzo serdecznie witam na naszej antenie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zacznę od prostego i podstawowego pytania właśnie, w jaki sposób postanowiliście Państwo uczcić pamięć o Witoldzie Pileckim?
Znaczy podczas dyskusji w ramach Chodzieskiego Stowarzyszenia Patriotycznego stwierdziliśmy, że rondo koło Kościoła Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny nie ma żadnej nazwy, chociaż istnieje już bardzo długo. No i tak właśnie w ramach dyskusji stwierdziliśmy, że rotmistrz Witold Pilecki też nie jest w Chodzieży upamiętniony i należałoby mu się jakby zacne miejsce w Chodzieży, a to jest takie centralne miejsce, które jakby zasługuje i Witold Pilecki zasługuje, żeby w takim centralnym miejscu uczcić go w Chodzieży, jego pamięć.
Czy musieliście Państwo jakoś specjalnie, nie wiem, edukować mieszkańców, przypominać im, by przybliżyć sylwetkę samego rotmistrza, no i też jego dokonania?
To znaczy w trakcie zbierania podpisów za tą inicjatywą rozdawaliśmy ulotki z informacjami o rotmistrzu Pileckim. Także wydaliśmy taki biuletyn nasz tutaj stowarzyszeniowy, który też częściowo był poświęcony rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu. W trakcie, znaczy w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego co roku organizujemy happening patriotyczny w związku z tym. No i też tam jako z tego powodu, że rotmistrz Pilecki też był powstańcem warszawskim, też tam właśnie mówiliśmy i zbieraliśmy podpisy pod tą inicjatywą.
Jak ludzie reagowali na ten pomysł i też na to treść tej ulotki?
To znaczy reagowali bardzo pozytywnie. Większość wiedziała, kto to jest Witold Pilecki, także tutaj nie trzeba było jakby dużo tłumaczyć, ale reakcje były pozytywne. Było trochę głosów, że rondo powinno nosić nazwę tutaj jakby jakiegoś lokalnego działacza, ale jednak no, taka postać jak Witold Pilecki, no to powinna zostać upamiętniona w Chodzieży i mieszkańcy Chodzieży tak zdecydowali.
I odbyło się takie głosowanie, rozumiem, w którym właśnie ta koncepcja wygrała, tak?
Tak. W Chodzieży odbyły się na jakby zarządzenie burmistrza Chodzieży odbyły się konsultacje w sprawie nadania nazwy rondu Kościoła Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Chodzieży i nazwa zgłoszona przez Chodzieskie Stowarzyszenie Patriotyczne, czyli rondo rotmistrza Witolda Pileckiego, uzyskało największą liczbę głosów, największe poparcie mieszkańców Chodzieży.
W ogóle gratuluję panu i całemu stowarzyszeniu pomysłu i no i jakby mam nadzieję dopięcia jego realizacji. Właśnie o to chciałem też zapytać, jaka jest jeszcze droga do takiego już ostatecznego nadania, praktycznego właściwie nadania rondu imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Czy jest już, czy będzie dopiero zgoda Rady Miasta, jak to będzie wyglądało od strony formalnej?
To znaczy teraz burmistrz na podstawie tych konsultacji rekomenduje Radzie Miejskiej nadanie nazwy rondu imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. No mamy nadzieję, że Rada Miasta jakby zdecyduje zgodnie z wolą mieszkańców i nada taką nazwę temu rondu. No później jeszcze musi być ogłoszone w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. No i to na tym by się właściwie procedura skończyła.
No i później już uroczystość, no właśnie, czy jest jakaś przewidziana, chociaż wstępna, planujecie, już macie jakieś plany, jakaś data?
No my chcielibyśmy,
I jak w ogóle wiecie, jak będzie już wyglądała, przebiegała ta uroczystość?
znaczy planujemy, że taką uroczystość zorganizujemy. No nie chcielibyśmy, żeby to tylko postawić tabliczki i na tym skończyć.
Oczywiście.
Chcielibyśmy tutaj na pewno uroczystą mszę. Nawiązaliśmy kontakt z siostrzeńcem rotmistrza Pileckiego, panem Markiem Ostrowskim, który jest zainteresowany, żeby do Chodzieży przyjechać, żeby wygłosić wykłady o rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Także no, chcemy, żeby to miało charakter uroczysty.
Rozumiem, że data jest uzależniona od tego, jak szybko pójdzie to Radzie Miasta, tak?
Tak, tak. No, musi być nadana ta nazwa, żebyśmy my mogli tutaj w tym terminie mniej więcej, może troszeczkę po, zorganizować jakieś uroczystości.
Jeszcze raz gratuluję na koniec tej inicjatywy i trzymam kciuki za jej pozytywne zakończenie.
Dziękuję.
Dzięki.
Ja chciałem może jeszcze podziękować mieszkańcom Chodzieży za to, że chcieli upamiętnić mieszkańca Chodzieży i taki rotmistrza Witolda Pileckiego w Chodzieży i że tak licznie właśnie oddali głosy za tą kandydaturą na nadanie nazwy ronda.
Tak. Więc kłaniamy się razem z panem, kłaniam się również wszystkim mieszkańcom. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Prezes Chodzieskiego Towarzystwa Patriotycznego Przemysław Lasota był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.